Tygrys, niemiecki czołg ciężki, którego widok napawał alianckich i sowieckich pancerniaków przerażeniem. Wszystko za sprawą armaty Kampfwagenkanone trzydzieści sześć kalibru osiemdziesięciu ośmiu milimetrów. Potężne działo było w stanie przebić czołowy pancerz Shermana z około dwóch kilometrów. To zmodyfikowana armata przeciwlotnicza Flak trzydzieści sześć, która dość przypadkowo zyskała sławę znakomitej broni przeciwpancernej. Stało się to podczas ataku na Francję, gdy dotychczas używane przez Niemców armaty przeciwpancerne okazały się nieskuteczne w walce z najcięższymi czołgami sprzymierzonych. Sięgnięto wtedy po ciężkie armaty przeciwlotnicze, a one nie zawiodły. Decyzją Hitlera armatę osadzono w nowym czołgu ciężkim, miała jednak zbyt silny odrzut. Problem rozwiązano między innymi montując charakterystyczny hamulec wylotowy, który zredukował odrzut aż o siedemdziesiąt procent. W taki sposób stworzono czołg, który obrósł legendą.